Czas.
Skoro jesteśmy przy miłości, Tomku, kogo kochasz?
Się rozgadałem. Kogo kocham? Wiesz co, obawiam się, że kocham trochę na siłę. No kocham Marusię na pewno. Maruśkę kocham, to jest taki mój, w ogóle to jest, słuchaj, to jest eksperyment taki, że to jest, nie wiem, to jest jeden jedyny kot.
Cała Polska kocha też Marusię.
Ale Maruśka jest taka, że na przykład ja stoję przed, wiesz, przed naszym mieszkaniem, tak, przy Hiltonie i stoją ludzie i ja mówię tak. Przepraszam, nie widzieli państwo białego kotka z czarną mordką? Oni tak patrzą na mnie, mówią, pierdolnięty.
Marusia?
Nie, to jest jeszcze, niektórzy są, którzy mnie nie znają, mówią, ty no, pierdolnięty. Gwiżdże i pyta się o białego kotka z czarną mordką. Ja nagle robię tak, słuchaj. Maruśka i ona wybiega, rozumiesz? I ludzie w szoku. Jak pan tego nauczył kota? Ja mówię, że nie uczyłem jej, oddałem jej miłość. I właśnie to jest to, że każdy, kto ma zdrowy rozsądek, trochę oleju w głowie i ma ten mózg w miarę normalnej pracy, nieuszkodzony, a dzisiaj widać, że to jest problem taki nawet dosyć widoczny z tym uszkodzonym.
Lęki. Tomku, to jest tak, że każde działanie ma za sobą jakiś skutek. Nasze lęki ograniczają nas bardzo w miłości i w życiu zawodowym również.
Tak, ale co chciałem, kochana, powiedzieć, że nawet zwierzę potrafi dostrzec, że możesz mówić do niej, bo ja do Maruśki mówię różnie, mówię ty szmatławcu, ale to są tylko słowa. Ona wie, że ja czuję do niej taką ogromną miłość, że ja mi w życiu nie pozwoli skrzywdzić. A to, że to jest szmata, no bo to jest szmata, tak? To jest ragdoll, szmatka, lalka szmatka, kalifornijska lalka szmatka.
Mhm.
Tylko że też są tacy ludzie, którzy myślą, że ja jej ubliżam. <laughs> Tacy wariaci.
Marusi?
Ta, nie da się naubliżać. <laughs> Żartuję.
Niemożliwe. Z pazura, z dzieli.
Tak. No ale jest cudowna. Wiesz, a widziałaś na przykład na tym zwiastunie, jak ona wychodzi spod kołdry, ona tak cały czas ze mną śpi. To jest niesamowite, że ona wchodzi pod kołdrę i nawet Milena mówi ostatnio, ty, ale ona się nie śpi ze mną.
Mhm.
Ja mówię, nie wiem, może wyczuła, że przestałem walić właśnie i pokazuje mi, że wraca ten szacunek do mnie, tak, że wraca ten szacunek, bo ona się odsuwała, ona mi pokazywała, że jej się to nie podoba.
Mhm.
Ja wiem dlaczego na przykład.
Oglądam, wszystko oglądam, właśnie obserwując twoje relacje, na jednej z nich zauważyłam i usłyszałam, że bardzo ci się nie spodobał mega kot w jednej z...
Kocik samolot. Ja nie mam, słuchaj, od razu tak prostujemy. Ja mówię ci wszystko od razu, jak było. Oglądam i Milenka mówi, o, ja bym go chciała poznać. Ja mówię, ty, fajnie, ale nie, to nie chodzi o to, bo ja tu mam wypięte klamoty. Nie, ja chciała poznać mojego kolegę, to załatwiłem im randkę, żeby poznał mojego kolegę.
Zazdrosny.
Słuchaj, każdy musi się przekonać na własnej skórze, kto jaki jest. Ona ma trochę oleju w głowie i zastanowiło mnie jedno, że ona chce poznać faceta, który nie chce podwieźć kogoś tam i robi straszny problem z tego, że on nie wie, bo nie wie, z kim rozmawia. No dobra, no ale ja właśnie mam to, Mam tę przyjemność, że ja ufam każdemu od razu na początku i się przyglądam, jak się zachowuje względem mojej osoby. Jedno słowo, jedno słowo, jeden gest. Jak chłopaki nie płaczą. <laughs> Przykutas, przepraszam. Ja mam tę przyjemność, że ja ufam komuś od razu. Nie ma, że jest jakieś ograniczone zaufanie, no bo przecież jak miał ograniczone zaufanie, to znaczy, że ja też mierzę swoją miarą i nie wierzę w to, że ktoś może być, nie wiem, na przykład w porządku, tak? No to jest takie trochę mierzenie swoją miarą. Jeżeli spotykam kogoś na swojej drodze, ja go nie znam, ja nie wiem, kto to jest, tak? To jest dla mnie obca osoba. No to dobra, no to się masz, tak, poznaję go, widzę, że rozmawia normalnie, pasuje mi, tak? Ufam mu od razu, nie ma, że jakieś ograniczone zaufanie. Do momentu, dopóty, dopóki ten ktoś czegoś nie zrobi przeciwko wam. Logiczne. No, dziękuję.
Tomku, ale co ci się nie spodobało w zachowaniu Mega Kota?
Nie no, że mu tam tą torbę sprawdzał, wiesz, takie trochę... Ja od razu mówię, pana nie znam, bardzo fajny chłopak.
Może powiedzmy, o co chodzi.
Dusza, dusza Piotruś Pan, dusza, dusza towarzystwa, tylko że z innej gliny niż ja. Ja od razu komuś ufam, on ma ograniczone zaufanie. I to jest uzasadnione, ma do tego pełne prawo.
Mega Kot.
Tak, ale ja miałem pełne prawo się do tego ustosunkować i mówię do Milenki, mówię, i co ci zaimponowało to, że on na przykład nie ufa temu chłopakowi, który chce się dostać do domu. Mówię, miałaś kiedyś sytuację, gdzie stałaś na przystanku, gdzie nikt się nie chce zabrać, albo na CPN-ie, za dzieciaka, nie wiem, kiedykolwiek miałaś, że ktoś się nie chciał zabrać, nie było ci przykro? No przykro. On tam się produkował, ten go słuchał, tu...
Poczekaj, mówimy o... Tomek oglądał z Mileną Królowy program.
Tak, Królowie Życia. Nie, Milena oglądała, ja nie oglądam, to Królowie Życia kiedyś chyba mnie oglądali. Pozdrawiam Piotra Wąsińskiego i panią Kasię serdecznie, którzy kiedyś chcieli mnie nabyć jako osobę uczestniczącą w programie. Niestety moja karta karalności zaważyła na tym, że w takim kraju żyjemy, gdzie ja już jestem tak naprawdę osobą niekaraną, no bo zatarło się moje skazanie, te ileś tam lat już z mojego życia mi zabrało to miejsce i dziękuję, to była lekcja życia, dziękuję. Więcej tam nie trafię, w kółko chodzenie nie jest dla mnie, no szkoda czasu.
Mhm. To nie spodobało ci się to, że po prostu nie chciał kogoś zabrać na stopa Mega Kot.
No tak, no tak, tutaj jest taki, słuchaj, jest taki zajebisty, jest fajny, dobra, git haraszo, wszystko jest elegancko, sikala font, nie ma miejsca na żeli papą, to jest jego życie. Ja nie mam prawa go krytykować, że on taki jest, ale miałem prawo go ocenić, tak, i przedstawić swoją refleksję odnośnie tego. Miałem taki punkt widzenia, a nie inny i to wyraziłem w taki sposób.
Mhm.
Mordo, pozdrawiam cię. Ja nawet chciałem fryzurę taką sobie zrobić na ciebie, ale niestety mój fryzjer powiedział, że mi nie pasuje. <laughs> No taką na klocka Lego.
To znaczy jaką?
<laughs> No.
Tomku, w takim razie...
Ale wiesz, że ja miałem z nimi przygodę już taką, że na przykład z tym Kruszwilem to miałem kiedyś taką przygodę, że moja ex jakaś tam była na teledysku u niego i oni dzwonili do mnie, on się chyba upił, nie wiedział, do kogo dzwoni. Ja mówię, weź, mówię, ty smrodzie, mówię, weź, oddaj tej Marcie ten telefon, bo to taką dziewczynę chodziłem. Też bardzo ją kochałem też. Zresztą ja kochałem każdą dziewczynę, z którą byłem, bo inaczej nie byłbym w stanie z nią spędzać czasu, to jest normalne, prawda? Byłabyś z kimś, do kogo nic nie czujesz?
Nie, nie ma takiej możliwości.
No właśnie, to później to jest takie gadanie, bo ty wszystkich kochasz. No tak, no jestem sam na tym świecie, mam taką potrzebę kochać i wolę kochać niż nienawidzić.
Mhm. A powiedz mi...
Kocham cię.
A my nie jesteśmy razem przecież.
Nie, ale bardzo się lubimy, to jest... Boże, za blisko był ten kikut.
To jest, wiesz, taki straszak.
<laughs> Słuchaj, to była taka oznaka szacunku z mojej strony względem twojej osoby, bo jesteś fajna, miła, bardzo mi się dobrze z tobą rozmawia, jesteś mądra i mocno stąpasz po ziemi, wiesz, czego chcesz. To jest fajne, bo ja na razie jeszcze nie wiem, czego chcę. Robię sobie, żyję tak na spontanie. Być może teraz mój umysł się bardziej jeszcze otworzy, a i tak jest otwarty.
Bardzo otwarty, twoje serce jest otwarte, jesteś kochliwy.
Bardzo dziękuję.
Powiedz mi, ile dziewczyn było, które kochałeś?
Mnóstwo, mnóstwo. Niektóre skrzywdziłem.
To liczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Nie jestem w stanie, naprawdę. Ja wiem, że to nie ma się czym chwalić, nie jestem w stanie. Kiedyś mój kolega powiedział, czy zamykam się w 100 tysiącach. Ja nie wiem, ciężko powiedzieć, bo tych związków moich było bardzo... Bo ja mam tę przyjemność właśnie, jak ci mówiłem wcześniej, teraz powrócę jeszcze ostatni raz do tego tematu, że ja ufam komuś od razu, ale bardzo szybko zaburza to zaufanie. Poprzez to, że nie jest przygotowany na relację z kimś takim jak ja, z taką osobowością nieprawidłową, jaką mam, nie każdy jest w stanie żyć w zgodzie, no bo no nie wszyscy są tak szczerzy, tak prawdomówni. Niektórzy mówią, że jestem ten, odkręcony, no ale to świadczy o ich ograniczeniach niestety.
Czyli poznając kogoś, wchodzisz jako otwarty człowiek, otwierasz wszystkie karty.
Tak, jak najbardziej, tak. Wszystkie, ale całej dupy nie odsłaniam. Czyli normalne, że moje tajemnice są jakimiś tam moimi tajemnicami, to są rzeczy z przeszłości. Czasami jest tak, że jak kogoś naprawdę bardzo pokocham, jest mi bliski, to są takie momenty, że leżę koło kogoś i no i normalnie się wzruszam, płaczę i mówię, że na przykład boli mnie to i to i sobie przypominam jakieś sytuacje, które mnie zbudowały, wiesz. Ciężko mi jest o tym mówić, bo mimo to, że stało się coś, nie wiem, 20-30 lat temu, czy tam 15, to i tak dla mnie to jest tak, jak na przykład dziewczyna mówi, że ją ktoś zgwałcił i mówi to tak z zimną krwią, to ja uważam, że ona nie wie, co ona mówi, albo po prostu nikt jej nie zgwałcił, bo ja przeżyłem inne krzywdy, gdzie ktoś mnie starał się pozbawić jakiegoś tam szacunku i honoru, z jakiejś godności i cały czas walczyłem z tym, gdzie ja byłem sam, nawet ja się wstydziłem pójść na skargę do starszych kolegów, wiesz, żeby wyszło, że ja nie mam jaj, wiesz, i to było największym moim problemem, ale przeszedłem przez to wszystko godnie, z głową podniesioną do góry i to tyle, ale nie w chmurach.
Czyli koleżanki też opowiadały ci o swoich bardzo złych sytuacjach, momentach w życiu.
Tak, trochę, tak, ale ja już uwierz.
Tomku, trzeba doradzić takim koleżankom, żeby zgłosiły do odpowiednich organów, nie tylko kolegom, którzy załatwią sprawę po swojemu.
Ja wiem, słuchaj, szczerze, historii takich, które biorą cię na litość, jest pełno. To wystarczy, że jesteś w miarę bystra i masz jakieś tam doświadczenie względem różnych sytuacji i wiesz, czy ktoś jest szczery, czy nie, bo to widać gołym okiem.
Rozumiem.
No, nie każda ta, co mówi, żeby była zgwałcona, była zgwałcona, ale to szczegół. Nie każdy ten, co jest taki pokrzywdzony, jest taki pokrzywdzony, a często ci, którzy są tacy święci, to nie są wcale tacy święci, ale to szczegół.
Z miłości przejdźmy do walki. Kiedy twoja walka?
No, jak już mówiłem i zawsze będę powtarzał, walka trwa od kiedy postanowiłem, że walczę z przeciwnościami, chcę być lepszym człowiekiem, to walczę z samym sobą, to przede wszystkim. Miała być walka z Andrzejem, zobaczymy, czy będzie walka z Andrzejem.
Z Żuromem?
Tak, jest pomysł. Jak najbardziej Andrzeja przyjmuję. Ja w ogóle nie trenuję, także ja się nie przygotowuję. Może to nastąpi, nie wiem, za tydzień, dwa, trzy miesiące, jeżeli będę miał pewniaka, że ta walka w ogóle dojdzie do tej walki, będzie realizowana. Na razie ma być walka z Miśka z Żuromem, więc tutaj dwóch panów wymienionych wcześniej będzie ze sobą staczać pojedynek na gali numer 4, chyba tak, jak dobrze pamiętam. Oczywiście Darek ma inne pomysły co do mnie. Takie pomysły to ja zanim to się zaczęło, czyli zanim ktoś wpadł na taki pomysł, to ja już wiedziałem, że taki pomysł będzie brany pod uwagę. I zanim przystąpiłem do tej federacji, to ja już wiedziałem, że tak to się może skończyć, a nawet mało tego, narzuciłem kiedyś swoją jakąś tam ideę, że mogłoby być tak, a nie tak. I no i też jest to brane pod uwagę, czyli w sensie prowadzenia mojego jakiejś tam konkretnej gali. Ale to też wszystko ma, wiesz, swoje jakieś tam początki i będzie miało swój koniec. Jak to będzie realizowane, w jaki sposób, ciężko powiedzieć.
Czy jest osoba, z którą byś chciał bardzo zawalczyć?
Wiesz co, nie mam. Ja już powiedziałem, dlaczego wziąłem.
Może jest jakaś zła krew, może kogoś nie lubisz?
Nie, no co ty, ja nie mam takich osób, których nie lubię. No, jest taki moment, że u mnie sytuacje złe trwają chwilę. Ja wiem, że każda najgorsza sytuacja, dlatego zawsze znajduję, zawsze warto znajdować pierwiastek szczęścia w każdym nieszczęściu. Ludzie, nie dopatrujcie się tylko złych rzeczy. No, niepoprawny optymizm.
A jak ktoś cię wkurzy, nie masz ochoty czasami mi przyłożyć takiej osobie?
Mam, ale już miałem tyle.
Pięść się zaciska i...
Dobra, to teraz powiem ci lepszy numer. Miałem taką ochotę, jak kiedyś pani podnosiła mi Marusię i odchodziła w zupełnie innym kierunku. No i za to, że miałem taką ochotę i machnąłem ręką i tam naplułem na nią, dostałem rok i 6 miesięcy. Powiedziałem, że już więcej nawet, że nawet czasami się nie chce na kogoś pluć.
Ale nie uderzyłeś pani.
Nie, nie uderzyłem, ale mam w zarzucie normalnie pobicie, że z takim impetem uderzyłem panią, że jej spadły okulary. Nie było obdukcji, nawet nie było tarcia na skórka. Słuchaj, zapytaj się Marcina, zapytaj się każdego, z kim boksowałem, z kim tego Buleta, taki bardzo fajny chłopak, który też prowadzi ze mną treningi, Karol Cieślak, Marek Zięba, no pełno osób, Tymek Nowicki, no tam mógłbym wymieniać, jest mnóstwo fajnych chłopaków, już cały knockout na Stula team. Wszyscy, przecież każdy wie, no, że jak gdzieś tam wchodzę w jakiś cykl treningowy, to to uderzenie jest dosyć, dosyć mocne i nieraz tak było, że ktoś tam, to by mi wbił te okulary w twarz.
Jakbyś panią uderzył, to by...
I naprawdę by się skończyło źle dla mnie. Ja wiem, że sobie bym zrobił krzywdę, a nie jej, bo to mi to tam ona to latała.
A byłbyś w stanie uderzyć kobietę?
Wiesz co? Bywałem, tak. Bywało tak, że bywałem agresywny wobec kobiet. Wiesz dlaczego? Powiem ci już teraz, wytłumaczę ci dlaczego. To nie jest żadne wytłumaczenie. Panowie, to jest bezsilność. Bezsilność boli najbardziej. Jesteś bezsilny, płaczesz. Facet jak jest bezsilny, to płacze. Byłem bezsilny, bo wydawało mi się, że kobieta mnie kocha. Ja oddawałem jej serce, bo to jest właśnie to, co mówiłem, że ja od razu ufam na 100%, kocham na 100%, wchodzę na 100%. Teraz wchodzę bardziej ostrożnie w relacje i bardziej dorośle. Wiesz, że jestem na tyle tolerancyjny, że nawet jak pójdzie i to jest tak jak ten bumerang, pójdzie, poleci, gdzieś tam się wyrucha i wraca, wiesz. I widzi, że nie było wcale tak dobrze.
Mhm.
I zawsze wraca, ja muszę dobijać, <laughs> poprawiać po...
Tam, gdzie lepiej wraca.
Nie wiadomo po kim, już nie będę mówił tutaj <laughs> przed kamerami. Mój, o Jezu, przepraszam, nieraz poprawiałem, panowie, wstydźcie się. Naprawdę. <laughs> Jeden pije barszczyk, drugi pije kiwi.
A co pijesz?
Wiesz co? To jest jakiś ananas, kiwi, szpinak, takie coś zielone. Nie będę rekomendował teraz marki.
Czyli zdrowo.
Tak, zdrowo, zdrowo.
Tomku, a może walka z Megakotem? Skoro cię zdenerwował, że swoim zachowaniem.
Nie, nie zdenerwował mnie. Nie zdenerwował mnie, nie jest w stanie. Jest fajny, śmieszny, ale jak chcę walczyć, to jak najbardziej. Nie możemy powalczyć w melanżu, tylko że ja nie piję alkoholu, od razu mówię i też nie chciałbym wracać do tego, co było mi nie do końca na korzyść. Więc jak walka, to tylko walka taka fizyczna w oktagonie, w ringu, na jakich zasadach by chciał. Jak najbardziej tak, ja nie jestem, wiesz, że ja nie jestem agresywny, ja nie wchodzę po to, żeby walczyć, żeby kogoś zgładzić, nie wiem, zabić, zrobić mu krzywdę. Ja nawet z Pudzianem wychodziłem, ja myślałem, że zrobimy wymianę. Mówię, Krystian, dawaj wymianę zrobimy, tak? Ja mówię, ty wariacie, ja z uśmiechem na twarzy podszedłem do narożnika, przywitałem się z Anzorem, z szacunku do całego narożnika, z każdym, do Krystiana mówię, to co, Krystianku, sportowa walka, tam popukamy, coś tam porobimy? Tak, tak, tak. No i to widziałeś, jak to się skończyło. No ja byłem przygotowany, słuchaj, byłem na 4 treningach pełnych, nie było mi potrzebne więcej treningów, on przygotował się rok, dobra, ja tam coś robiłem, nie będę mówił co, bo nie każdy wie co, tylko ci, co u nich trenowałem, to wiedzą, co robiłem, no ale nie byłem przygotowany kompletnie do tej walki, ale i tak wyszedłem, no bo mi honor nie pozwolił, to jest to, czego niektórym brakuje.
Poszedł.
A mówią o tym honorze i o tych zasadach, a tak naprawdę tylko szukają afer, żeby gdzieś tam łatwym łupem wpadło im coś ciekawego do kieszeni. Ale o tym zaglądaniu do portfela to już nie wspomnę. To jest takie mega...
A wąż siedzi, nie zaglądamy komuś do portfela.
Tak, no to nie, no to jest mega prymitywne. To jest, powiem brzydko, teraz miałem nie przeklinać, frajerskie na maksa. Nie zagląda się nikomu do portfela, do kieszeni.
I do łóżka.
W ogóle nie wypada zaglądać komuś w życie. Ważne, żeby mieć swoje i zainteresować się swoimi problemami, a nie skupiać na czyichś, bo wtedy się zapomina o swoim życiu i przeżyjesz je tak nie do końca, jak powinieneś.
A jak wyglądają teraz twoje treningi? Trenujesz, czy...
Moje? No tak, tak, tak.
<laughs> Nie, no żartuję, nie.
Mięśnie są?
Tak, mięśnie przed ramię, ze wstrętem i... Nie, żartuję, nie trenuję. Mówię ci, że 3 dni teraz miałem rekonwalescencję z tego względu, że byłem przeziębiony mocno, więc dochodziłem do siebie. Myślałem, że to jest koronawirus. Całe szczęście to było tylko odstawienie, czyli ten okres odstawienia tych różnych środków. Jakoś zeszło, zobaczymy. Z układu krążenia to będę wypłukiwał, bo to jest normalne, że jeden papieros się trawi tydzień czasu. Więc tak, no tyle go wypłukujemy z układu krążenia, jakby ktoś nie wiedział. O innych rzeczach nie powiem, nie wspomnę. To wszystko niestety nie jest dla naszego zdrowia. I nie każdy ma takie zdrowie jak ja, więc weźcie to pod uwagę. A ja teraz nie będę się rozbierał, ale jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej.
Jest bardzo dobrze, Tomeczku.
Dziękuję, kochana.
Powiem ci, że często rozmawiamy z dziennikarzami innymi i ze znajomymi, że Tomek imprezuje. Skąd bierze takie zdrowie, ale przede wszystkim skąd taka forma?
A wiesz, co ci powiem jeszcze? To jest najlepsze, że ty nigdy się nie zapytałeś, skąd masz pieniądze. A wiesz, co jest tak, rozmawiam z kimś godzinę, ale słuchaj, kochana, to jest niestety ogromny szacunek dla ciebie, bo to jest kultura osobista. Ja na przykład rozmawiałem ostatnio z taką dziewczyną z Królowie Życia, nie będę teraz wymieniał, była z nami, spędzała, wtedy to był Krzysiek Rutkowski, tam jeździł nam pod oknami i tam z Don Wasylem. <laughs> Ogólnie był mocny balet na VIP-ie. No i my sobie siedzieliśmy, ja i trzy moje koleżanki. No i oczywiście Zosia, czyli Milenka, z którą sympatyzuję, bardzo ją lubię i jest mi bliska, po prostu dlatego jest koło mnie, bo jest mi bliska. I mam nadzieję. I to było tak, że rozmawiamy, rozmawiamy i w pewnym momencie ta dziewczyna mówi, ty, to z czego ty, nie, to ty skąd ty masz pieniądze? Ja tak patrzę na Milenę, mówię, pan zobacz, mówię, 1,5 godziny to trwało. <laughs> Tak, czekałem na to, bo już widziałem, że szuka punktu zaczepienia, żeby o to zapytać.
Ale zapytała.
Ja mam z tym problem, że ludzie są przewidywalni bardzo. Ja to widzę.
Ale nie spotkałeś się z tym, jak kogoś poznajesz, wchodzisz w nowe towarzystwo, czy idziesz w jakieś miejsce, event, jakąś galę.
Chciałbym ci coś powiedzieć, ale nie wiem, czy mogę.
I zazwyczaj jak ktoś się poznaje, pyta się od razu, jest zapytanie, o czym się zajmujesz.
Tak, ja mówię, że niczym. A skąd masz pieniądze? To jest drugie pytanie.
Zbieram grzyby w lesie, karmię się jagodami.
Tak, nie, no nie, no. Nie no, jakieś tam mam oszczędności w polskich kasach oszczędnościowych.
Bardzo dobrze.
<laughs> A teraz powiem ci tak, jeszcze lepszy numer. Nie, dobra, nie powinienem tego mówić, bo to może zaważyć na mojej sprawie karnej, ale tak, ale przeczytałem wiele książek na temat pewnej choroby, która jest bardzo złożona i nie mogę tego powiedzieć.
To nie mów, to nie mów.
Miałem badania ostatnio do pewnej sprawy i tak rozmawiałem z lekarzami, że oni po miesiącu czasu odezwali się do mnie za pośrednictwem sądu i powiedzieli, że nie są w stanie dać mi opinii, że powołują kolejnych trzech biegłych, trzech, było dwóch.
Czy ty jesteś normalny, czy ty jesteś wariat?
Nie wiedzą, oni nie wiedzą, nie wierzą w to, co ja im mówię, rozumiesz? To są tacy słabi ludzie. To właśnie to jest to, bagaż doświadczeń i Brak zainteresowań, nie wiem, skupcie się na rozwoju. To może wtedy będziecie bardziej tym otwartym umysłem lepiej postrzegać ludzi, po prostu. To jest proste, i jak przód, tył, jak ruch pospolity.
Moi kochani, to jest właśnie Tomasz Chic, łamacz wszelkich schematów i przede wszystkim facet, który zmienia się specjalnie dla was.
Solidarność. Zabijam lekarskie teorie. Wiecie, że miałem mieć endoprotezę w 2012 roku. Lekarz powiedział, że jak w 4 lata nie zoperuję kolana, to będzie endoproteza i będę kaleką do końca życia. Jakoś nie widzę tego. A biegam, skaczę, kopię. Zabijam również lekarskie teorie i inne rzeczy też robię. Jak coś, to proszę się odzywać. <laughs> Nie no, żartuję.
Tak mi się cudownie z tobą rozmawia, że nie chcę kończyć, ale wiem, że...
Tak? Kochana Boże, moja perełko. Wiesz, ja cię tak naprawdę uwielbiam strasznie.
Ale z wzajemnością, bardzo dużą wzajemnością. Uwielbiam z tobą rozmawiać i obiecuję, moi kochani, że z Tomkiem będziemy się widzieć zdecydowanie częściej na kanale Najlepsza Polska Dziennikarka lub również z Paulinką, Kobiety w Tolku.
O, i pozdrawiam Paulinkę, wszystkich bliskich, Darka oczywiście, Darka, bo Darek jest mega fajnym, sympatycznym chłopakiem. Powiem ci tak, też go, tak, naszym Darku przyznać.
Mówisz o prezesie VIP MMA.
Tak, Darek też został przeze mnie zaskoczony moimi umiejętnościami. Powiedział, że pewną sprawę załatwiłem po, nie powiem jak, ale mówi, że był pod wielkim wrażeniem mojej mobilności. Pionowej oczywiście.
O, czyli dzieje się.
Tak. Nie wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale tak.
Można, moi drodzy?
Mobilny pionowo przede wszystkim, nie poziomo. Poziomo to niech sobie inni żyją. Nie żyją w ogóle.
W schematach, w ograniczeniach.
Tak, tak właśnie.
Niech sobie kto chce, każdy z nas ma wybór, jeżeli komuś komfort, czyli komfort jest bardzo ważny, ale tam się nic nie dzieje, tam jest straszna nuda, nie rozwijamy się, nie idziemy do przodu.
Psychicznie bardzo. Nie. Stoją w miejscu, dzień jak co dzień.
Można powiedzieć, że umieramy, prawda?
Tak, no nuda, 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 flaki z olejem. Także to tyle, no.
I tym cudownym zakończeniem dziękujemy serdecznie, moi kochani, za uwagę. Dziękuję Tomku za rozmowę.
Bardzo dziękuję, bardzo miło było, Moniczko. Jeszcze raz, kochana perełko, bardzo lubię z tobą spędzać czas i rozmawiać.
Uwielbiam.
Bo z mądrym to miło, aż miło pogadać, <laughs> tak właśnie.
Się zaczerwienię. Dziękuję bardzo.
Serdecznie pozdrawiamy ze studia w Elektrowni Powiśle. Pozdrawiamy i bez odbioru. Już niebawem widzimy się po raz kolejny.